Zadania tekstowe z równaniami to absolutny pewniak egzaminu ósmoklasisty. Posłuchajcie. Bartek brał udział w 20 meczach w Brawl Stars. Za każdy wygrany mecz zdobywał 6 punktów w rankingu, a za każdy przegrany tracił 2 punkty. Oblicz, ile razy Bartek wygrał, jeśli zdobył 56 punktów. No to zobaczcie. X to będzie liczba wygranych meczy. Teraz brał udział w 20 meczach, czyli 20 minus x to będzie liczba przegranych meczy. Dobrze, oblicz, ile razy Bartek wygrał. Za każdy wygrany mecz otrzymuje 6 punktów, czyli liczba wygranych meczy razy 6 punktów i za każdy przegrany traci 2 punkty. No to minus 2 razy liczba przegranych, czyli 20 minus x i to się równa 56. No to x razy 6 to 6x, a tutaj wymnażamy, wymnażamy. Mamy minus 40, a tutaj plus 2x. Równa się 56. 6x plus 2x to 8x, a tutaj dodajemy obustronnie 40, mamy 96. Dzielimy teraz na 8 i x to będzie 12, czyli Bartek wygrał 12 razy. A pamiętajcie, że u mnie na profilu w bio znajdziecie moje pełne kursy, gdzie wszystkie zadania tłumaczę krok po kroku od zera. Myślę, że Wam się spodobają, mają już ponad 1700 pozytywnych opinii uczniów.